Witam serdecznie wszystkich użytkowników portalu Zywiecki24.pl. Znajdujemy się właśnie w Międzybrodziu Żywieckim, gdzie odbywają się zawody Eurobeskidy Cup 2012. Zapraszamy na króciutką relację z zawodów.
No jesteśmy w miejscu, gdzie zaczyna się historia polskiego wyczynu w okresie powojennym. Tutaj na Żarze w Bielsku i na Górze Chełm koło Goleszowic rozpoczynało się wszystko od nowa po zawierusze wojennej. I tu na Żarze już w 1948 roku zorganizowano pierwsze krajowe zawody szybowcowe, pierwsze międzynarodowe. Natomiast nasze zawody, można powiedzieć, że od 2001 roku gramy od nowa. Z tego względu, że dostaliśmy patronat Euroregionu Beskidy. Służyło to otwarciu nieba. Dlatego już parę lat przed Schengen z pomocą właśnie Euroregionu Beskidy doszło do takiego trójstronnego porozumienia tu na Żarze. Ta wielka taka oprawa pomogła nam, aby otworzyć niebo, otworzyć granice dla lotników i abyśmy mogli swobodnie latać już w tych obszarach przygranicznych trzech krajów. Tegoroczne zawody mają rangę krajowych zawodów szybowcowych. Ich celem jest przede wszystkim danie ludziom możliwości ścigania się, poznawania latania w warunkach górskich. Celem tych zawodów raz, że ta bezpośrednia rywalizacja, te walory poznawcze, no nie każdy jest orłem, więc ma tu możliwość przyuczenia się. No a drugim takim już celem sportowym to jest awans do Mistrzostw Polski, nawet w rankingu międzynarodowym, jeżeli zawody są licznie obsadzone, dużo konkurencji, no to punktowanie jest wysokie i już te wyniki są wyszczególniane na forum międzynarodowym. Także to buduje listę rankingową, a oczywiście w przyszłości prawa do startów, czy to w Mistrzostwach Polski, czy Mistrzostwach Międzynarodowych. Dziś zadowoleni są i szybownicy, i ci, którzy przyjechali w te nasze piękne tereny pocieszyć oko i nagrzać ciało po zimowych mrozach. Dla jednych i dla drugich pogoda jest fantastyczna, świeci słoneczko, nie ma silnego wiatru, który by tutaj jakieś perturbacje stwarzał. Dla szybowników nie jest to pogoda idealna, wręcz trudna, z tego względu, że nie ma żadnych symptomów znoszeń. Nie da się zobaczyć komina, czy on wędruje na dół, czy jest gdzieś prąd wstępu zstępujący na dół, opadający. Tylko doświadczenie, analiza terenu, jakiś tam dym zobaczy ktoś, jakiś krążącego ptaka, czy inny szybowiec i to są te podpowiedzi. No i po prostu doświadczenie, gdzie szukać, gdzie unikać. Te duże kontrasty terenowe po zimie też są podpowiedzią. Na wierzchołkach jest jeszcze śnieg, tam się ziemia kiepsko nagrzewa. Z kolei tutaj w bukowych lasach leżą na podłożu liście, no i to już jest jak piec i nad takimi bukowymi liśćmi, jak się powietrze nagrzeje, w miejsce jego wchodzi właśnie to chłodne ze szczytów, no i fantastyczne wznoszenia do góry, tylko tyle, że ich nie widać. Trzeba wiedzieć, gdzie ich szukać. Ułatwieniem byłyby te tak zwane baranki, czyli ładne kumulusy, no to byłby ideał.
Rozmawiamy z jednym z uczestników dzisiejszych zawodów, który zademonstruje nam tutaj obsługę szybowca, jego najważniejsze części.
No to chciałbym tutaj pokazać. Sterujemy szybowcem drążkiem. Tu teraz ruszamy lotkami, które pozwala nam przechylać szybowiec w lewo i w prawo. Oraz ściąganie, które nam pozwala lecieć do góry. I oddawanie drążka, czyli lecimy wtedy w dół. Do tego jeszcze mamy tam daleko pedały, które sterują sterem kierunku, czyli możemy też przesuwać go na boki. Tutaj mamy prędkościomierz, wysokościomierz oraz bardzo dla nas ważny przyrząd, wariometr, który pokazuje nam nasze wznoszenie. Bo wiadomo, szybowcem musimy się wznosić, aby móc później lecieć dalej, żeby po prostu dalej lecieć po prostej. I tak od komina do komina wznosimy się, lecimy po prostej, wznosimy się, lecimy po prostej cały czas. Do tego mamy takie urządzenia jak logery, które zapisują nam lot i dzięki temu wiemy, gdzie byliśmy, z jaką prędkością lecieliśmy i na podstawie tego są oszacowane wyniki. Do tego tutaj mamy palmtop, którym nawigujemy, też nam pokazuje wszystkie ważne rzeczy, ważne parametry lotu. Do tego jeszcze urządzenia antykolizyjne, które nam pozwala, które nas ostrzega przed innymi szybowcami. No, jest też często dużo, to potrzebne są teraz takie systemy, aby się nie zderzyć w powietrzu. Do tego mamy zawsze spadochron ze sobą, który jest takim wyposażeniem obowiązkowym dla każdego pilota. Jeśli chodzi o przygotowanie szybowca, to składamy się przeważnie przed samymi zawodami, przywozimy szybowce w przyczepach. Ważne jest dobre umycie szybowca, oklejenie szczelin, aby zmniejszyć opór. Konkurencja wygląda tak, że mamy zadaną trasę i każdy musi z nas oblecieć ją jak najszybciej. To jest taka jazda indywidualna na czas, czyli jest linia startu, każdy sobie startuje kiedy chce, kiedy jest linia startu otwarta i możemy sobie sami wybrać czas odejścia.
No i musimy tą trasę przeciąć jak najszybciej. Minimalna trasa to jest 100 km, na zawodach latamy trasy do 500 km.
Dzisiaj jest piękna pogoda, ale czy tylko pozornie? Czy taka pogoda sprzyja bardziej lataniu, czy jednak utrudnia? Chodzi bardziej o wiatry, tak?
Tak, w górach jest ważny wiatr. Jeśli jest silny wiatr, to możemy latać blisko zboczy i dzięki temu też nie spadać. Dzisiaj jest bezchmurnie, czyli trochę to nam przeszkadza, bo po pierwsze jest ciepło, a po drugie nie ma takich ładnych kłaczków, takich kumulusów, które są znacznikami po prostu noszeń, gdzie pod nim po prostu wlatujemy, krążymy, wznosimy się i lecimy dalej. Dzisiaj tego nie ma, lecimy po prostu po prostej i spodziewamy się raczej kominów, tych wznoszeń na nasłonecznionych zboczach, ponieważ one są najbardziej wyeksponowane do słońca, najszybciej się nagrzewają, a ciepłe powietrze się wznosi i my razem z nim.
W tym momencie rozgrywamy zawody szybowcowe w dwóch formułach. Jedna to jest tak zwana formuła Grand Prix wyścigów szybowcowych. Odlatują jednocześnie i proste reguły. Jednakowy start. Kto pierwszy przyleciał, ten wygrywa. Natomiast taką tradycyjną formą zawodów szybowcowych jest to, aby troszkę budzić indywidualizm ludzi. W klasycznych zawodach szybowcowych sam zawodnik sobie wybiera moment startu, ocenia warunki, czy już odchodzić, czy nie. Jeżeli odeszli konkurenci, tacy, którzy są przed nim, a warto by go połknąć, no to warto odlecieć 3-4 minuty później, żeby mieć ten handicap, dlatego że on nam już pokazuje, poprzednik, co ma, wystarczy go dogonić i dojechać i już mamy wygraną. Najważniejsze życzenie to jednak zawsze dla lotnika każdego to jest zgodność startów i szczęśliwych lądowań. Oczywiście szybownikom by się przydały jeszcze horyzont po sam kres usiany kumulusami i wznoszenia co najmniej 3 do 5 metrów na sekundę.